Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować urządzenie służące do wysiewu nasion tytoniu. Jak wszyscy wiemy, nasiona tytoniu są bardzo malutkie, mają zero przecinek pięć, około zero przecinek pięć milimetra. Znam takich, którzy wysadzają nasiona pęsetką. Jest to bardzo utrudnione. Dzięki mojemu urządzeniu możemy bardzo szybko i sprawnie wysiać żądaną ilość nasion. Urządzenie składa się z kawałka strzykawki, korka, opaski podtrzymującej, dźwigni, stopera, końcówki. Działa w ten sposób. Chciałem powiedzieć, że do testowania tego urządzenia używam maku, gdyż w chwili obecnej nie posiadam ziaren tytoniu. Z reguły wysypuję urządzenie nasze, moje urządzenie wysypuję po jednym, dwa ziarenka tytoniu. Tak to działa. Zapraszam wszystkich na forum uprawa tytoniu kropka com. Pozdrawiam. Do następnego razu.